Przepraszam! Przepraszam! Już idę stąd, już idę, już, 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 już. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo pozytywnym wstępem. Zero stresu, nie ma... Jakby... Także ja jestem Shepard, to jest pan Kanibal. Witam was w sumie kolejnym odcinku już The Forest na tym kanale, szczerze powiedziawszy, bo już kiedyś była seria sobie z The Forest, ale tym razem pomyślałem sobie, że hej, może zacznijmy ją sobie troszkę na nowo, może sobie odświeżymy, ponieważ będzie to za grę Satisfactory, która nie tak dawno gościła właśnie na tym kanale. Tylko tym razem może postaram się po prostu kogoś tutaj ładnie zaprosić w końcu i właśnie jakby stworzyłem sobie tutaj, można powiedzieć, pewnego rodzaju serwer, tak? Do którego będę zapraszał właśnie różne osóbki. Co to? Passenger. Aha, to jest to, dobra. Metal Tiny Trail. Tu się ogólnie dużo zmieniło od ostatniego, jakby, odłóż to. Odłóż to. Ej, mordo, odłóż to, bo jakby... O! A co to jest? A blank. Dobra. Coś tutaj było. O, kibel. O. <laughs> Czy ja mogę to jakoś... Kurde bela. Odłóż to. No ja pierdzielę. Ale tutaj się... Drop G. Czy to się mi tak dropnęło? No nie. No właśnie nie. Tak, to co chciałem. Dziękuję. Dobra, więc tak, będę sobie zapraszał może jakieś osóbki tutaj, które by chciały sobie ze mną pograć, pobawić się właśnie w świecie The Forest. Oczywiście wiemy wszystko, z czym to się je. Jak kto nie wie, to zapraszam bardzo, bardzo przeserdecznie do zapoznania się na przykład z moimi poprzednimi odcinkami w ogóle, które są na kanale. To będzie w ogóle inna seria, także to jest tylko taki początek, który wolę sobie zrobić sam. Dzień dobry, o, dziękuję. Początek, który właśnie... Wspaniale. Wspaniale. Który sobie zrobię po prostu jak najbardziej sam, żeby nie było tutaj jakby żadnych problemów. Oczywiście pozbieramy sobie wszystko, co musimy sobie tutaj oczywiście pozbierać. Czy ja mogę to...
Nie. Czy mogę to poradzić? Oczywiście możecie pisać w ogóle rady w komentarzach, ponieważ to jak najbardziej będzie wskazane, żebyście właśnie popisali mi tutaj, co powinienem zrobić, jak to robić, jak według was sobie najlepiej pozaczynać. Mamy oczywiście, świetnie zaczynamy przy kanibalach, uwielbiam, a ja się nie ma co dziwić, szczerze powiedziawszy, że ci kanibale to mnie tutaj nie lubią. No wyobraźcie sobie, robicie sobie na przykład kawę, chociaż podejrzewam, że nie robią kawy, no ale powiedzmy, że robicie sobie taką ichniejszą kawę jakąś, nie? Jakby chcecie się tutaj jakby w jakiśkolwiek sposób się zrelaksować. Robicie sobie kawę, a tu nagle jakiś pajac centralnie, no wbija wam po prostu w środek waszej wioski. No to, no, wiąże się to, podejrzewam, z dość, może można by powiedzieć, wkurzeniem dużym. Ja bym się na przykład wkurzył. Albo na przykład jakbym w ogóle robił coś innego. O Jezus Maria, to po prostu byłoby coś absolutnie niebywałego, jak ja bym się wtedy wkurzył. Dobrze, że mamy tutaj, prawda, te wszystkie... Kurde! Kurde, nie to. Nie to, debilu. Ty jesteś jakiś... Ty jesteś jakiś... Chciałem już powiedzieć złe słowo, ale nie powiem. Po co mi pieniądze? Shepard, no jak to po co? Pieniądze są istotne. No... Nie zawsze, ale czasami tak. O, tak. Także póki nie ma tutaj... Póki nie ma tutaj... O, dzień dobry. Nie! Nie! Jak on uciekł? O, fuel can. Dobra, to sobie weźmiemy. Jezus Mariusz, myślałem, że to jakiś z tych chorych powaleńców. To musimy sobie pozbierać te właśnie tutaj, te, na pewno pamiętam, że one się przydają, tylko nie pamiętam do czego. Do czegoś te szmatki się tutaj przydają. Nie pamiętam totalnie do czego to... Brzydkie. <laughs> Jezus, ale ja się tutaj... Ale mi tutaj wpierdzielą panowie, nie? Jakby... No jak wygląda nasz ekwipunek? No nie jest źle, nie jest źle, nie jest źle. Wiem, że na pewno katanę będziemy chcieli... Katanę bym chciał gdzieś wyhaczyć. Dzień dobry. O, lina! Pamiętam, że lina jest dość istotna chyba do łuku, do zrobienia łuku, a to będzie dość szalenie istotne, żeby sobie zrobić łuk. Nie, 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 nie! Ty gnoju. O, ciała, bardzo spoko sprawa ogólnie. Znaczy mówię, no ja nie chcę też udawać, broń Boże, że tutaj czegoś nie wiem, bo jakby no... O. Aha. Bardzo ciekawy pomysł na...
Przepraszam! Przepraszam! Już idę stąd, już idę, już, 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 już. Proszę się tylko uspokoić. Już, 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 już. Cześć. Cześć. Zaprzyjaźnimy się może? Ej, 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 ej. Boisz się? Boisz się? Co ty mnie chcesz zajść od tyłu? Patrzcie, ale już jednej nie ma. Ue! Ue! Kurde, ile ci trzeba napierdzielać! Ja pierdzielę. Ile go trzeba nakurczać? Ja pinkole, przecież to jest... Dobra, wiecie co? To ja was tutaj ograbię. O. O. Przepraszam, Jezus! Nie, nie wolno! Shepard, co ty robisz? Tak, dobrze, idźcie. Zabiję wam. O. Ja pamiętam, że coś się z tym robiło. Tutaj ciekawe... Dlaczego akurat tenisistów? Co im tenisiści zrobili? O! Flara, dzień dobry. Mam tylko nadzieję, że on nie przyszedł, nie poszedł po jakichś swoich kumpli, bo jak tak, to trochę mamy przewalona sprawę. No, weź to. No, na litość boską! Ja się nie dziwię, że ty umrzesz w tym lesie, no! Aha, bo już mam tego za dużo, no tak. Cokolwiek. Czy to jest jakby aport? Nie wiem, czy oni może oni po prostu Może oni po prostu zaaportowali? O! Nie, ja tu widzę flary. Haha! Wiedziałem, mówiłem, dobra. To jest coś... A ja bym chciał coś... O, dynamit? Uuu. Dobra, tego już nie otwieram, ponieważ to mi się widzę, że przyda gdzieś tam dalej. O, a co to? <gasps> Circuit. O, to będzie można robić te ładunki wybuchowe. Tak mi się wydaje, że to chyba z tego się robi. Dobra. Spinkalamy ogólnie stąd. <laughs> Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, żebyś stąd po prostu... Widzę cię. Co ty myślisz, że ty jesteś, kamuflujesz się? Dobrze, bójcie się!
Dobrze. Co to jest? Spierdzielam stąd. Nie mam pojęcia, co to jest, ale muszę się iść wykąpać. Ha, ha, ha. A tu mapa nie ma? Nie ma mapy, dobra, trzeba się... Czy ja się mogę... Nie, tak się nie wykąpię. Fuck. Dobra, o co to jest? Nieźle. Dobra, także to jest chyba z tego co pamiętam stary, dobry miejsce, gdzie możemy sobie... O... Można... Słyszę cię, słyszę cię. Oni naprawdę myślą, że oni są jakieś, nie wiem, jacyś nieomylni czy coś takiego, albo że ich nie widać. <laughs> Co jest zabawne, jakby, nie? <laughs> Widzę cię, nie jesteś przeźroczysty! Się po co skradasz? Katana, no to byłby pokczam sprawa też ogólnie. Idź, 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 po co się, weź, idź stąd. Dobry. Ja tu się wykąpać przyszedłem, ja nie wiem jak ty. O, nic nie widać, świetnie. Nie wiem jak ty. Ja ogólnie bym chciał sobie zrobić... Nie, nie, ja bym... Jak tu się dawało budowanie? Storage, shelter. O, jest. Coś tu takiego. Tylko ja chciałem... Nie to. Custom. Nie. O. Takiego, proszę bardzo, tree house. Tree house. To sobie właśnie zrobimy tu, o teraz. Ehe. Świetnie, ile mamy tutaj tych logów? Tylko 35. Dobrze, świetnie. Także, mówię, możecie dawać jak najbardziej radę, tylko mam nadzieję, że nie wycinam sobie tego, co ja mam w sumie zrobić. Gdzie? Ja cię słyszę! No. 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 Łamie się to w końcu. Gather ropes. No to to jest akurat ropes. O właśnie, wiedziałem, że do czegoś ciekawego mi się to przyda. Proszę mi, o, jeszcze przy sadzawce. Aha, bo tutaj nie bardzo widzę. Aha. Mhm. No ogólnie przypał, nie? Jakby. Dawaj, dawaj. I to drzewo. Dawaj. Czy jest jakaś w ogóle możliwość wycięcia, czy oni dalej tego nie usunęli, że nie da się dalej jakby nic zrobić z pniami? No, dawaj.
Gęsty tu jest las bardzo. O. O. Proszę bardzo. Dobra. Gites. Mam tylko nadzieję, że aż tak szybko się mnie kanibale jednak mnie nie dopadną. Już malusio. Czy możesz, proszę, chłopcze? No, dawaj. No utnij żeż to, co ty, chłopcze, baba jesteś? No. Znaczy nie to, że kobiety nie potrafią ścinać drzew, na pewno potrafią, tylko... No i git. I git. Jak gdzieś tu cały czas gnojka słyszę. Albo to może jakieś inne zwierzątka, stworki. Ech. O. Dawaj, zjesz coś teraz, masz. Co ty chcesz zjeść? Masz w ogóle cokolwiek do zjedzenia? Jasne, że masz. Dobra. Jeszcze tylko 23 już, patrzcie, jak to szybko idzie. Learn basic, co? Thirsty. Mordo. Już nie thirsty. Tak jak być powinno. Dziękuję. Dalej idziemy tutaj. Tam widziałem gdzieś jeszcze, o właśnie, tutaj w tej gęstwinie lasu. No, Jezus Maria. Zapomniałem, jaka ta gra w sumie jest. <laughs> I co potrafi zrobić. Ale dobrze. Nie ma tego złego, co by na dobre nam nie wyszło. Także mówię, możliwe, że przyszłe odcinki będą po prostu już z kimś, także myślę, że to będzie już fajne, fajne, genialne. Być może jakieś inne rzeczy jeszcze będziemy robić z tym The Forestem. Ja póki co sobie robię, no, ja najbardziej lubię właśnie na drzewach sobie robić, bo domki, z uwagi na fakt, że po prostu nam póki co, z tego co ja pamiętam, nie było ludzkiej możliwości, żeby kanibale weszły mi na górę po tej linie. Także, a to czasami bywało tak, że się zapisywało gdzieś tam na ziemi, coś tam, coś tam, bla bla bla, czytywało się albo coś takiego, a tu nagle patrol kanibali, a tu możemy sobie... Jezus. A tu możemy po prostu sobie chodzić. No. No. Dawaj.
Uuu. Ja wiem, że to może w ogóle będzie strasznie dziwnie wyglądać, bo takie jedno drzewo centralnie na samym skraju lasu. Ale już dobra. Trudno. Proszę bardzo, jak to się szybciutko robi. Easy peasy, lemon squeezy. Widzę, że też inne rzeczy już będą tutaj robione przez inne osóbki jak najbardziej w sposób normalny. Uhu. Dzień dobry, dziękuję. Hopaj. Siupaj. Dobra. Dalej. Proszę bardzo. Oczywiście płot też będzie za niedługo inwestowany, będzie w płotek. O, to będzie duże, grube drzewo. To ile to jest? Czekaj, jest 4. Chyba 4 są z jednego, no to jeszcze z dwa drzewka i będzie gites. Nie, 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 nie. Dobra, jak mówiłem, 4. Proszę bardzo. I git. I zrobione praktycznie rzecz biorąc. Tylko jeszcze troszkę się tu ładnie postarać. Możemy też sobie zrobić w sumie, wiecie co? Ognisko na dole. To jest dobry pomysł. Dobra, git. I ognisko na dole będzie... A czy ja mogę w ogóle... Może ja sobie mogę zrobić to w ogóle na górze? Bo pokczamp. Dobra. Dzień dobry. Czy ja tu... Tak, mogę zapisać. Mogę zapisać. Dobra, git. I czy ja tutaj mogę... Zwykły fireplace. O, mogę! Dobra. Troszkę jeszcze tych. Proszę bardzo. Myślałem, że to jest niewykonalne, ale jednak. Dobra. To. Dobra. Proszę bardzo. I tak się zaczynają, moi drodzy, początki tejże właśnie serii. Mam nadzieję, że w sumie się uda i że tutaj się uda jakieś parę osób tutaj ładnie zawziąć, przywziąć. My sobie oczywiście tutaj ładnie zapiszemy na slocie numer 1, żeby nie było. Ok. New item added to do list. W sumie czekajcie. Można jeszcze sobie wziąć to.
Można sobie to ugotować, nie? Jakby. Haha! Dobra. No i git. Mamy robioną jaszczurkę, moi drodzy. Także ja pozwólcie proszę, że ja się będę nią delektował, ale może tutaj, może jeszcze tej, ja pamiętam, że tutaj były jakieś takie dekoracje, czy inne tego typu rzeczy. Wow, ile tu, wow! Co ty gadasz? No nie. I ona będzie się świecić, czy... Nie, no, okej. O. Proszę bardzo. Haha. Dobrze. Także, moi drodzy, myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Nie. Nie, Jezus, nie. Pff. Stop. O właśnie, to chciałem. Fuck. No dobrze, trudno, moi drodzy. Ale moi drodzy, dziękuję wam w takim razie jeszcze raz bardzo serdecznie za ten dzisiejszy odcinek, pierwszy tak naprawdę tej nowej serii The Forest. Jeszcze raz sobie na pewno na wszelki wypadek zapiszę. Ja byłem Shepard, to był kolejny odcinek z The Forest. Dawajcie znać w komentarzach, piszcie śmiało. Ja byłem Shepard jeszcze raz. Dobrze, trzymajcie się, no i pa pa!
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.